Jesteśmy w wiosce Udabno, gdzie za czasów sowieckich przesiedlono ludzi ze Swanetii, żeby tu sobie mieszkali. Nie dali rady, pouciekali wszyscy, choć ziemię, domy i wszystko mieli za darmo. Zostało tu tylko kilka, kilka mieszkających osób. Tak to wygląda trochę obraz nędzy, nędzy i rozpaczy. Ale mieszkają, choć jest to, nazywają to Saharą. Zimą jest tu pełno śniegu, latem jest upał, są problemy z wodą, ziemia nic nie rodzi. Tak to wygląda.
Zatrzymywać.
Tak wygląda gruzińska pustynia. Swoją drogą widoki są tu przepiękne. Na dole zostawiliśmy miasto, miasteczko, właściwie wioskę zasiedloną przez Swanów. I dalsze obrazki z gruzińskiej pustyni. Bardzo, bardzo ładnie tutaj jest. Pewnie, że nie można było tutaj żyć, ale obejrzeć to bezcenne. Powoli dochodzimy pieszo od parkingu do kompleksu klasztornego Dawid, Dawid Gareja. Powoli dochodzimy do kompleksu Dawid Gareja. Taki właśnie widok jest tutaj. Za chwilę będziemy wchodzić do środka. W tej chwili trwa tu budowa restauracji. Kiedyś może to będzie historyczny film. Iście. Jesteśmy na pustyni. Przy wejściu do kompleksu stoi sobie taka beczuszka i kubeczek. Można skorzystać.
Tak wygląda ten kompleks klasztorny. Został założony w szóstym wieku przez <clears throat> Dawida, świętego zresztą. I tu były cele dla mnichów. Najstarsza część klasztorna jest Lawra. Nie wiem, czy jest to, to do końca, gdzie jesteśmy. Zaraz spróbujemy się zorientować. W takich celach żyją do tej pory jeszcze mnisi.
Miejsce jest niemożliwe, ci powiem.
Mm. Jestem w pierwszej celi mnisiej. W tej chwili ta nie jest akurat zamieszkała. Trwają tu jakieś prace, no ale można rzucić okiem, jak to mniej więcej wygląda.
No są niektóre miejsca, że nie wolno wchodzić.
Mhm. Jedna z kapliczek wewnątrz kompleksu. To widok z murów.
Ни интернет, ни компьютер, ничего.
Telewizor.
Środek pustyni, prawie nie dzieje się nic, jakieś ogromne tablice z nazwami. <laughs>
Ja mówię, mistrzu, jak te tablice stoją, się zatrzymasz. Mówię, nie ma problemu, mistrz.
A to jeep, którym się przedzieramy przez pustynię. Wracamy już powoli. Przed nami wioska, którą oglądaliśmy wcześniej z bliska, czyli Udabno. Ta, gdzie zostawali, prze, tam gdzie przesiedlano Swanów. Tam, gdzie w tej chwili już bardzo mało osób mieszka.
Nie, потом.
Chyba trochę bliżej. Identyczne domy, w których już naprawdę mieszka niewiele ludzi. Mm, okna zamiast szyb zwykle mają tylko takie puste czarne. Taka wymarła wioska. Parę osób, ktoś pasie sobie krówki. Tyle zostało po przesiedleniach Swanów. Byliśmy w katedrze, gdzie leży święta Nino, patronka, najważniejsza święta tutaj Gruzji.
Вачнадзе. Игумения, игумения. Можно сюда смотреть?
Niestety tam nie wolno kręcić ani robić zdjęć. Tak wygląda ich krzyż, ramiona w dół.
Зачем, если вода?
Świętej Nino.
Mówię, że Lado jest super facet.
Tutaj Signagi, czyli miasteczko, w którym mieszkamy przez kilka dni. Wygląda pięknie.
Иди смотри, Италия.
Zaraz się alazańska dolina rozprzestrzenia,
Похоже Италия. Да?
Tak.
zupełnie płaska. A tam bardzo, bardzo daleko, może cienko to widać, góry Kaukazu już.
Lado, Lado mówi do tej, do Angeli, że widok jak we Włoszech. Weź jej przetłumacz.